Witam moi kochani. Dzisiaj bierzemy się za malowanie aniołków. Jedne są już gotowe, piękne. Kolorek terakoty. Teraz bierzemy się za malowanie białych. Zaczynamy od skrzydełek. Ja, tak jak już mówiłam w poprzednich filmikach, nie maluję buźki, ponieważ buźka dla mnie jest taka bardzo indywidualna. Wiadomo, że aniołek jest uśmiechnięty, że jest przyjazny. Niemniej jednak, jak dla mnie, wybór buźki to już jest indywidualna sprawa i w związku z tym moje aniołki mają główki bez wyrazu, czyli nie są ani uśmiechnięte, ani smutne, one są. One są i nas pilnują. Pilnują, opiekują się nami, wiadomo. Jest tyle zakamarków tutaj, że malowanie wcale nie jest taką oczywistą i prostą rzeczą. Ja specjalnie robię takie wydrążenia w sukieneczkach, żeby potem było widać taki efekt wzoru, że na tej sukience jeszcze coś się dzieje, jakaś tam wypukłość, jakieś wzorki. Wydawałoby się, że pomalowanie to takie nic. Może nic, ale dla mnie jest to dosyć istotna czynność i lubię to robić.
Byłabym bardzo wdzięczna za różnego rodzaju komentarze. Czy Wam się podoba to, co robię? Jak oceniacie moje prace? Aniołek gotowy. Może tak pokażę. Przede mną jeszcze kilka. Biorę się do roboty.